Hej, jo, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Fallout New Vegas i miałem bardzo długą przerwę. Dobra, widzę, że ostatnio tutaj naprawiliśmy naszego Ediego, który jest jednym z moich ulubionych kompanów, ale teraz wiecie co, ja bym się chciał udać jeszcze sprawdzić te małe domki, które tam są. Będzie to na pewno dla nas owocne, bo pamiętam, że było tam parę fajnych fantów, a poza tym parę skorpionów, które można ubić. I cóż, Eddie jest o tyle fajny. W ogóle dzisiejszy odcinek będzie taki trochę gadany, bo ja chciałem pogadać z wami. Przegląd ślusarski. Zajebisty, dzięki za rady z tym, ze sprawdzaniem skrzynek pocztowych i paroma innymi rzeczami. Do Prim. Cudownie, wejdziemy tu oczywiście. I dzisiejszy odcinek będzie taki trochę gadany, ponieważ jest dużo spraw, które chciałbym z wami tutaj omówić. Pierwszą to oczywiście będą te sprawy YouTube, które tam będą te zmiany, niestety, ale będą. Wytłumaczę wam już oficjalnie, o co tak naprawdę będzie chodzić. To nie jest to, że wszystkie gameplaye znikną i ogólnie let's play upadną, więc o to możecie być spokojni, to będzie dalej. Jednak <clears throat> kapsel, zajebiście. Jednak chodziło tu głównie o to, że długość, czy raczej oczekiwanie na... O, wow, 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 jak ja jestem przeciążony. Wiecie co? No może... Dobra, to wywalimy. Tu chodzi generalnie o fakt, że będziemy bardzo długo czekać na ewentualną możliwość zarobku na naszych filmach, jeżeli są to zagrajmy wy oczywiście. Dodatkowo możemy zostać uderzeni przez prawa autorskie, gdyż będzie to teraz znacznie bardziej zaostrzone i restrykcyjne przestrzeganie tych praw autorskich przez wszystkie firmy trzecie, a także samego YouTube'a. Jak to dokładnie działa? Słuchajcie, za każdym razem, gdy udam się do handlarza, za każdym razem, gdy my zdajemy film, to my go równocześnie claimujemy, tak zwany przypisujemy go jakby do siebie, że ten film jest nasz, naszego autorstwa i możemy na nim zarabiać od razu. I wtedy działało to w ten sposób, że mogliśmy właśnie zarabiać na tym filmie praktycznie od razu. Więc było to bardzo fajnie zrobione. Ja na przykład teraz przysyłam, powiedzmy, że oglądacie ten odcinek i w momencie, gdy go oglądacie, ja już sobie mogę na nim zarabiać, bo to tak działało po prostu. Teraz będzie trzeba poczekać, aż YouTube zweryfikuje nasz film, czy przypadkiem nie łamie on praw autorskich i czy naprawdę wszystko tutaj należy do nas. Więc oczekiwanie na sprawdzenie tego może trwać nawet tydzień czasu.
I don't know what it was brought you to Primm, youngster, but you Might want to rethink your plans. Town's gone to hell.
<clears throat> No, bardzo tutaj optymistycznie mi nam zaczął. Kim jesteś?
Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived in Primm going on 8 years now, thick and thin. I'm a trader primarily, for what it's worth with things like they are. I also run the local Mojave Express outpost.
No dobra, jestem kurierem z Mojavem. Wiem, że nie czyta się Mojave. Mojave? Mojave Express.
Well, I don't got any work right now, sorry to say.
No. Dobra, paczka, którą muszę dostarczyć, gdzieś mi się zawieruszyła.
I'll tell you whatever I can. You have a delivery order you can show me?
Co mi możesz powiedzieć o tej robocie? Pokaż zlecenie.
Oh, so you're talking about one of them packages. That job had strange written all over it, but we couldn't turn down the caps.
Co było w tym dziwnego?
That cowboy robot had us hire 6 couriers. Each was carrying something a little different.
Robot cowboy.
Pair of dice, chess piece, that kind of stuff. Last word I have from the office, it looked like payment had been received for the other 5 jobs. Guess it was just your chip that didn't make it. First deadbeat we hired to do the job, canceled. Hope a storm from the divide skins him alive. Well, that's where you came in.
No dobra. Zrejterował?
Yeah, I got this look when he saw you next down on the courier list. His expression turned right around, asked me if your name was for real. I said sure as like a rain, you were still kicking. Then he turned down the job, just like that. I asked if he was sure it was good money. No, let Courier 6 carry the package. That's what he said. Like the Mojave'd sort you out or something. Then he just up and walked out.
Czy wiesz, kto to był? Albo dokąd się udał?
No idea. Sounds like you two had a history for him to act like that and turn down the money, too. Hope he didn't see any trouble in that package of yours. Maybe he thought your name was bad luck. Well, not for me to say.
Pewni ludzie skradli moją paczkę. Gość w marynarce i wykratę jego prychy. Przychodzili tędy?
Well, now that you mention it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for supplies. He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Khan misfits. They was talking about a chip.
Jeden z tych ludzi mnie postrzelił. Muszę się dowiedzieć jak najszybciej... <laughs> Postrzelił, walnął ci w łeb. Jak najszybciej się do nich dostać.
Well, for that, your best bet is going to be talking to Deputy Beagle. Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on 'em, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through.
He may have heard where they were going.
No dobra. Chciałem zapytać coś innego jeszcze.
I guess I don't have anywhere better to be.
Czy mamy tutaj coś ciekawego, co moglibyśmy... Gdzie mogę znaleźć informację o facecie, który mnie postrzelił, to już wiemy. Chcę spytać więcej szczegółów o tej przesyłki, którą mam dostarczyć.
Sure, I'll tell you what I know.
Aha, dobra.
Don't go get...
Czyli tutaj już wszystko. W takim razie możemy sobie spokojnie schować wszystko, co jest wyciągniętą bronią. Ale na czym skończyłem? Tak, teraz natomiast będzie trzeba poczekać, aż YouTube sprawdzi nasz film. Może to trwać nawet tydzień, może trwać nawet 2 tygodnie. I tak nie dostaniemy zapewnienia, że będziemy mogli na przykład na tym filmie sobie zarobić. Co w moim akurat... Co jest? No come on! Akurat w moim przypadku jest to dość bolesne, bo ja sobie zarabiam głównie na YouTube, później dorabiam oczywiście w jakichś innych miejscach, ale tam, gdzie się da, warto sobie troszkę grosza uszczknąć. I najprawdopodobniej będę musiał wysyłać te filmy nawet z tygodniowym wyprzedzeniem, ponieważ będzie ciężko na nich inaczej sobie zarobić. Więc tak, tutaj zrobimy save'a. No i oczywiście spróbujmy otworzyć ten save, pieniądze, kapsle, doskonale. I jeszcze sobie sprawdzimy kosz na śmieci. A, jeszcze jedno. Chciałem was z wami poruszyć, mianowicie właśnie cały ten przedświąteczny, no kubka akurat nie chciałem. Cały ten przedświąteczny kociokwik, jaki się aktualnie zaczyna, gdyż będzie to dla mnie <laughs> bardzo trudny czas, ponieważ jest masa roboty. Oj, wyjście. Będzie to masa roboty, trzeba choinkę, ubrać dom, ubrać inne rzeczy i jeszcze oczywiście zadbać o wszystko, co spadnie praktycznie. O, przepraszam, Eddie. No chodź. <laughs> Eddie dostał w łeb. Chodź. Dobra, to nie. Spadnie to oczywiście praktycznie w całości na moją głowę. Jeżeli w pewnym momencie na przykład nie pojawi się jakiś odcinek, to z góry was przepraszam za to, ale po prostu jest cała masa roboty, jaką musiałem zrobić. Czy tu są jakieś sejfy do otwarcia albo coś ciekawego? Chciałbym sobie najpierw zobaczyć. Tu mam jeden sejf. Yeah, idealnie. Dodatkowo wiecie, muszę jeszcze zająć się czytaniem z literatury specjalistycznej, która jest wymagana do mojego doktoratu. A mianowicie czytam teraz całego Brunona Hołysta, kryminalistykę. 75 tego nie otworzymy, ale mamy tutaj pistolet maszynowy, odlot, jeszcze jeden. Możemy wziąć ten pistolet maszynowy, Kalstet, sprężynowiec, Steampack, łącznie to dużo tu mieliśmy fajnych rzeczy. I wywalimy sobie to ubranko, które mamy. Wygląd. O właśnie, to sobie wywalimy.
Nie, nie to chciałem zrobić. To chciałem zrobić, dziękuję. Dżum, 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 dżum. Jak się siebie wywalało. Wow. To jest to, jak się nie gra trochę. Do tyłu, anuluj. Do diabła, no. Q? Nie. F? Nie. R? <laughs> ZW? Boże, prawy przycisk myszy. Zapomniałem o tym na śmierć. Dobra, to wywalmy. I dzięki też za rady z naprawianiem różnych rzeczy. Mamy tutaj karabin laserowy, możemy go modyfikować, kastety, które można naprawić, łącząc przedmioty. Dzięki za to. Na serio, nie pamiętałem o tym aktualnie. Weźmiemy sobie ten pistolet, bo jest lepszy i możemy sobie naprawić go. <laughs> Genialnie. Dzięki za to. Zapomniałem w ogóle o tym. Tak, Ragnar grał zawsze w Fallouta, nie wiedząc, że jest taka opcja. Good, Ragnar. Good. Ragnar zawsze pro. Nigdy was nie zawiedzie. Cóż, mamy tutaj pistolet plazmowy, rewolwer Magnum nie będziemy naprawiać. Strzelba jednostrzałowa, to możemy naprawić w sumie. Świetnie. Oh yeah, wreszcie się to do czegoś przyda. To wywalmy w takim razie. Dobra, sprawdźmy jeszcze sejfy na dole. No i wiecie, kociokwik cały będzie oczywiście. Ten przedświąteczny, ojej, strasznie dużo roboty. Dzisiaj byłem po prezenty pokupować do mojej rodziny. I mamie kupiłem zestaw książek z czarnej serii, zestaw kryminałów, nowy. Muszę wam powiedzieć, że bardzo dobre kryminały pochodzą ze Skandynawii ostatniej, przychodzą ze Skandynawii. Naprawdę robią wrażenie. Jeżeli macie czas na przeczytanie, to polecam. Może tego sobie też weźmiemy. Łuska, świetnie. Naprawdę polecam. Właśnie zapoznanie się z literaturą głównie Skandynawii. Bardzo fajna. No i będzie jeszcze, wiecie, cała masa roboty, tutaj coś pomóc, coś zrobić. W międzyczasie jeszcze cały czas zadbać o ten czytanie tej literatury. Sama książka Hołysta zajmuje, powiem wam, 1400 stron. To jest podręcznik, który chciałbym przeczytać do mniej więcej nowego roku. Byłby bardzo fajnie. To jest obywatel Prim. Chciałbym pogadać... Nope. Chciałbym pogadać z jego żoną. Może wziąć quest. Obywatel Prim. O goddammit, gdzie ona polazła?
A, chyba tam jest.
Howdy.
Tak jest.
Hello there. What brings you to Primm?
Chęć plądrowania i zysku. Gwałcenia. Nie, gramy kobietą. To nie bez gwałcenia. A może nie, można też. Coś ci wymyśli. Kim jesteś? A powiedz mi o Prim.
My mother taught me never to say something unless it was nice. So I don't have nothing to say about Primm, for the time being at least.
Okej, rozumiem aluzję.
It's a sad state of affairs. Discuss it with Mr. Nash if you care to. Just makes me want to cry.
Kim jesteś?
I'm Ruby Nash, pleased to make your acquaintance. My husband and I are Primm long-timers. He fancies himself a trader, and I know my way around a kitchen.
Co gotujesz?
My specialty is a rad scorpion venom casserole.
A tak, ona z tego... Boże, ona z tego skorpiona hoduje, pamiętam już.
It's more appetizing than it sounds. The venom has a sharp, smoky flavor, and it numbs your mouth so fierce you'll forget you ever had a tongue. It's perfectly safe, long as you don't have sores in your mouth for the venom to find your blood, 'cause that'll kill you dead.
Potrzebuję trochę tej potrawki z jadu skorpiona.
Does sound good, don't it? How many rad scorpion glands you got?
Nie mam nic.
Guess you'll be needing.
No okej, dobra, to ona można zrobić coś dziwnego do picia. Raczej nie będę tym zainteresowany. A pójdziemy sobie w takim razie za questem dalej. Bo tu jest robot i to jest robot, z którego możemy później przeprogramować w pewien specyficzny sposób. Ale najpierw będzie trzeba... Nie, nie to chciałem zrobić. Chciałem inną broń założyć aktualnie, ale możemy ją sobie, tą strzelbę naprawić. Czemu nie? Weźmiemy sobie pistolet, który również prawie... O Jezus, nie escape'em, tylko tabem. I wejdziemy tutaj. Będziemy musieli powoli oczyszczać ten cały wielki budynek, gdyż to jest aktualnie nasz cel. Znajdziemy tutaj informacje na temat też ludzi, którzy... Świetnie, że znalazłem przynajmniej tego, bo Eddie wykończy ich szybkością światła. Mogliście teraz słyszeć tą muzykę jego.
Maybe I'm just jumpy.
No dobra. Jesteś mój. Pięknie! Eddie jednostrzałowiec. Tam jest kolejny. Kolejny krytyczny atak z zaskoczenia skazaniec. Świetnie. I sprawdźmy jeszcze pieniążki. Hełm masz hydrę. Jezu, ja nie byłem dalej tam sprzedać niczego. Minutnik, naboje, oczyszczona woda, pistolet 9 mm, czemu nie? I łuska, więc jeszcze zanim tam pójdziemy, tepnijmy się może do Dzięki Bogu, że to jest ta mapa świata. Do God Springs tutaj. Tak jest. Sprzedam trochę rzeczy i będziemy mogli wrócić. No i wracając jeszcze do zmian na YouTube, więc wiecie, let's play będą się pojawiać dalej, tylko najprawdopodobniej będą się pojawiać mniej ich i wolniej, bo na przykład w moim przypadku, no, będę chciał chyba troszkę poczekać. Generalnie też będę musiał zmniejszyć ilość projektów i no nie liczcie, że tak te 4 projekty będą jednak ciągnęły się w nieskończoność.
Howdy. You looking to buy some supplies?
Na którymś będę się musiał skupić, by go skończyć. Masz mało kapsli. To mnie martwi. Okej, nie mam komu sprzedawać. To mnie bardzo martwi. Pancerze skórzane w takim razie od ciebie odkupimy i naprawimy swój. Uzbrojenie. Sprzedajmy ci kastety, karabin laserowy, który w sumie nie jest mi do niczego potrzebny aktualnie. Granat odłamkowy zostanie. Pistolet 10 mm to zostaje. Pistolet laserowy zostaje. Pistolet maszynowy możemy sprzedać. Pistolet plazmowy tym bardziej, bo ja w plazmę nie będę szedł tak szybko. Rewolwery sprzedamy. Już widzę, że mamy... Stimpaki jakieś masz, mój przyjacielu? Masz. Wszystkie. Dawaj. Świetnie. Wymienimy sobie troszkę dobra. Strzelba jednostrzałowa jest w pełni naprawiona. Ładunek wybuchowy. To jest niezła rzecz. Łopata zostaje oczywiście. Dynamitu tyle nie potrzebuję. O, świetnie. I zatwierdź. Choć możemy nawet jeszcze wygląd, ubranie specjalisty, to mu sprzedamy. Kapelusz kowbojski oczywiście zostaje. Nasza kowbojka fajnie w tym wygląda. I mamy jeszcze chyba właśnie oczyszczoną wodę. No i... Yeah. Dobra, zatwierdź. Cudownie. Teraz przynajmniej będę dźwigał trochę mniej chyba.
Give me a shout if you need anything else. Take it.
Kiedy będziesz miał nowe pieniądze? Przydałby się. Sprzęt, udźwig... What the fuck? Dalej tyle dźwigamy? No, a, bo te pancerze, Jezus Maria. Dobra, który z nich jest najlepszy? Ten jest najlepszy, w takim razie ten będzie nam naprawiać. Nice. No i od razu to wywalimy. Dym, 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 dym. Wracam teraz do tamtego miejsca. <clears throat> Cały czas mam zboczenie, że pod M mam mapę, a wszystko jest w Pip-Boyu. I zapominam o tym.
Wyczyścimy ten budynek. Eddie nam w tym bardzo pomoże, bo on będzie zdejmował tych kolesi bandytów na strzał. To są w zasadzie chyba kajdaniarze dalej. Będzie zdejmować na strzał, a my będziemy mogli sobie spokojnie tutaj poplądrować. No i mówiłem o projektach. Najprawdopodobniej... To jest łatwy, tak? Dobra, to ja wrócę do was za chwilkę i powiem dalej o tych projektach, tylko ten terminal załatwię. Nice! Pierwszy strzał. Nieźle poszło. Okej, otwórz mi drzwi. Ui, super. 30 punktów doświadczenia, jak zawsze mile widziane. I to mamy kolejny save oczywiście, jakby tego było mało. Mówiłem o projektach, więc tak, Final Fantasy ogólnie powiem wam, tu się to przyda, to jest klucz konserwatora, to się przyda. Powiem wam, że mam Finala nagranego dwie płyty. Ja tam jestem na końcu drugiej płyty i w tym momencie zatrzymałem na razie się z nagrywaniem. Więc Finala jest akurat bardzo duża dla tych, co lubią go oglądać i zapewniam was, że gra działa bardzo dobrze, więc na razie nie miałem z nią żadnych problemów, nawet nigdzie się nie wysypała, wiecie, możecie w to uwierzyć. Gra na wersję na PC, niby ten właśnie w sumie taki nie do końca dopracowany port. Kurwa no. Nienawidzę tej myszy czasem. Idiotycznie zrobione. A, świetnie, dobra. Szkoda, że straciłem jedną. I nigdy nawet ta gra się nie wysypała, wiecie, jeżeli chcecie zagrać w Final Fantasy, to poza tym jeszcze teraz jest dostępna na wersji Steamowej. Ja nie mam jej na Steamie, ja mam ją na jeszcze tej starej wersji czteropłytowej, którą po prostu zdobyłem sobie gdzieś tam na necie. Tylko że mam ją oryginalnie na jeszcze PSX-ie, więc cztery stare czarne płytki siedzą i mają się dobrze. Tylko że trzecia jest tak zjechana. Jest tak zjechana, że nie da się praktycznie odpalić, dlatego pozwoliłem sobie spiracić grę na komputery osobiste, bo do kupienia jej nie ma nigdzie, a niestety spolszczenie. Ściągając wersję niespolszczoną, no będzie bardzo ciężko ją spolszczyć za pomocą dostępnego spolszczenia, ponieważ no, wymaga to wyższego już kombinowania nad wszystkimi tymi plikami. Ja się tam nie chciałem się w to już bawić, bo kiedyś już próbowałem, nic mi z tego nie wyszło, więc Mam tutaj tą wersję. Gdzieś na chomiku ją znalazłem, pamiętam. Okej, niedługo powinniśmy spotkać kolejnych. Nie będziemy się za bardzo bawić. Yo! No, idź, mój wierny sługo. Właśnie, on się nimi zajmie. Matko Boska, z czego oni do ciebie strzelają? Jezu, Armagedon! Czy on ma jakąś broń ciężką? Nice. Dobra, Eddie, jestem pod wrażeniem. Skubaniec nawet połowy hapsa nie widział. Widzieliście, co tu się działo? <laughs> To tutaj stał Eddie. Eddie, kocham cię. No, pięknie. Wow, ty w ogóle miałeś podpalacz. Weźmiemy go. Później opchniemy. I tak, karton papierosów, maskę, nic nam niepotrzebne. Paliwo do miotacza ognia, możemy wziąć. Pancerz skórzany, bierzemy, naprawimy swój. Pistolet również. Pusty zbiornik z miotacza. Nice, to było naprawdę fajne. Właśnie dlatego sobie zrobiłem Ediego jeszcze przed tym, jak tutaj wlazłem. Więc to bydle potrafi wytrzymać niesamowicie dużo, przynajmniej na ten etap gry. Jest niezmiernie wręcz przydatny. Potem wyczyścił nam wszyściuteńko, jak widzicie. Pięknie, Eddie, właśnie o to liczyłem. Dobra, dynamit, kapsle, oczywiście naboje, pistolet też weźmiemy, łuski nic nie ważą akurat na tym trybie, na którym gramy, więc również je sobie weźmiemy. No i możliwe, że później, po prostu jak nie będzie jakichś odcinków, to przyspieszę z Final Fantasy. Następnie Shadow of the Colossus nie należy do najdłuższych gier, więc to również się powinno już pojawiać zgodnie z planem w przyszłym tygodniu, bo akurat w tym tygodniu poprzednim, zeszłym, przepraszam, ale naprawdę nie miałem czasu i nie miałem nawet kiedy tego nagrać, poza tym byłem chory jeszcze, jeszcze trochę ciągnę nosem, okazało się, że jestem w ogóle uczulony na jakąś kuriozalną rzecz, czyli na farby do przy malowaniu, które używam do malowania figurek z Warhammera. No kurwa macie, z jednym słowem. Oczyszczona woda. I cóż, no nie fajnie to było. Dobra.
I don't suppose you came here to rescue me. I'd cross my fingers, but my hands are numb.
<laughs> Ty musisz być zastępcą Baggy.
Why, yes, I am. It's a pleasure to meet you. I'm in a bit of a predicament here. I'd be most appreciative if you'd set me free.
No dobra.
Podobno wiesz coś o Hanach, którzy tędy przychodzili. Był z nimi facet w kraciastej marynarce.
My good lady, I believe I may have some information that would prove useful. If you would just untie my hands, I'd be more than happy to share that information I have with you.
A czy jak przystawić pistolet do skroni, będzie to łatwiejsze? Zaraz, zostań, zaraz cię uwolnię.
Oh, that's just marvelous. I think I'll be making my way outside now.
Nie.
The air is a little close in here.
O żeż ty. Retoryka. Jeżeli uciekniesz zamiast się do mnie przyłączyć, zabiję cię. <laughs> Okej. No, dobra.
Oh, why, of course. I'd never let you fight my kidnappers with my help, but without it.
No właśnie.
You lead the way.
Świetnie. Mamy dodatkowe doświadczenie jeszcze i najpierw chciałem z tobą pogadać.
I don't plan to come back to the Bison, Steve, much in the years to come, if I ever get out of it.
Dobra. Jimmy Bagel, weź broń, zaczekaj tutaj. Zostawimy go oczywiście tutaj.
Don't leave me here too long.
I tutaj, ludziska, podziękuję wam też za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Fallout New Vegas. Drugą lodówkę opylimy i możemy spadać. Yeah! Do zobaczenia, hej!